Dzisiaj zapraszam na krótką, ale treściwą recenzję zupełnie nowej Toyoty Corolla Cross na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, która zapowiada się jako jeden z najbardziej dopracowanych kompaktowych S U Vów w swojej klasie. Ten model został zaprojektowany z myślą o kierowcach ceniących nowoczesny wygląd, oszczędność oraz codzienną funkcjonalność, a jednocześnie oczekujących technologii znanych z droższych segmentów. Nowa Corolla Cross prezentuje odświeżoną stylistykę nadwozia z bardziej dynamicznym przodem, smuklejszymi reflektorami L E D oraz poprawioną aerodynamiką, co wpływa nie tylko na estetykę, ale też na niższe zużycie paliwa. Wnętrze samochodu przeszło wyraźną metamorfozę i teraz oferuje lepsze materiały, bardziej intuicyjny układ oraz nowoczesny cyfrowy kokpit. Centralny ekran multimedialny jest większy, szybszy i wspiera bezprzewodowe Apple CarPlay oraz Android Auto. Zadbano także o komfort podróżowania, zwiększając ilość miejsca na nogi oraz poprawiając wyciszenie kabiny. Bagażnik pozostał bardzo praktyczny i bez problemu poradzi sobie z potrzebami rodziny czy osób aktywnych. Pod maską dwa tysiące dwudziestego szóstego Toyota Corolla Cross oferuje udoskonalone jednostki hybrydowe nowej generacji, które zapewniają jeszcze lepszą wydajność i płynniejszą jazdę. Układ hybrydowy pracuje ciszej, szybciej reaguje na gaz i pozwala na częstszą jazdę w trybie elektrycznym w mieście. Dla wybranych rynków dostępny będzie także napęd na cztery koła, co zwiększa bezpieczeństwo i pewność prowadzenia w trudniejszych warunkach. W zakresie bezpieczeństwa Toyota wprowadza najnowszą wersję pakietu Toyota Safety Sense, obejmującą zaawansowany tempomat adaptacyjny, system utrzymania pasa ruchu, rozpoznawanie znaków drogowych oraz ulepszony system awaryjnego hamowania. Nowością są także funkcje predykcyjne, które potrafią wcześniej reagować na potencjalne zagrożenia. Nowa Corolla Cross to propozycja dla osób, które chcą nowoczesnego, niezawodnego i oszczędnego S U V na co dzień. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w G. Producenci skupili się również na systemach łączności i personalizacji, dzięki czemu kierowca może dostosować ustawienia pojazdu do własnych preferencji, zapisywać profile użytkowników oraz korzystać z aktualizacji oprogramowania online. Zawieszenie zostało zestrojone bardziej komfortowo, co czuć na nierównościach, a jednocześnie auto zachowuje stabilność przy wyższych prędkościach. Układ kierowniczy jest precyzyjny i lekki w mieście, co ułatwia parkowanie oraz manewry. Pod względem zużycia paliwa nowa Corolla Cross wypada bardzo konkurencyjnie, szczególnie w ruchu miejskim, gdzie hybryda pokazuje swoje największe zalety. Toyota stawia także na trwałość i niskie koszty eksploatacji, co od lat jest jednym z głównych powodów popularności tej marki. Model dwa tysiące dwudziesty szósty rok celuje w kierowców, którzy chcą spokoju, nowoczesnych rozwiązań i wysokiej wartości rezydualnej.
Jeżeli interesują Cię rzetelne testy, praktyczne opinie i nowości ze świata motoryzacji, pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i włączeniu powiadomień, ponieważ regularnie pojawiają się tu nowe materiały przygotowane z myślą o realnych potrzebach kierowców. Dzięki temu możesz być na bieżąco z premierami, porównaniami, aktualizacjami oraz szczerymi wrażeniami z jazdy, które pomagają w świadomym wyborze samochodu dopasowanego do stylu życia i codziennych oczekiwań. Ten kanał to miejsce dla pasjonatów, przyszłych nabywców oraz osób, które cenią sobie jasne, zrozumiałe informacje podane w przystępny sposób bez zbędnego marketingu i przesady. Zostań ze mną na dłużej, bo motoryzacja zmienia się szybko, a wspólnie łatwiej nadążyć za trendami, technologią, ekologią i realnymi korzyściami dla kierowcy każdego dnia.